Skończ pierdolić, naprawdę. Dobra, dam ci taką radę. Idź na terapię. Naprawdę, idź na terapię, niech ci tam otworzą oczy. Niech oni ci pokażą, jak w ogóle mieć relacje z ludźmi. Ja jestem tępy, czekaj, przecież jestem tępy, głupi i no, już nawet zapomniałem, ale ogólnie głupi jestem i każdy mną manipuluje.
Ja dlatego cię zablokowałem wszędzie, bo...
Lody kręcę, kręcę lody. Takie coś? Takie coś? Ja jestem, o mnie to było?
Ty kiedy, Piotrek, ostatnio coś?
Kiedy ktoś ci wjeżdżał do komina?
W Krakowie.
Kiedy teraz?
No.
A z Dejzoną?
No.
A.
I kiedyś się okazało, że też sypialniał.
A za kasę?
Normalnie. I to właśnie głupota, co?
Co ile wzięłaś?
No właśnie zero.
<laughs>
Tak za kasę.
Ale głupota, co?
Głupota na...
A ja myślę, że słuchaj,
Obiecał, słuchaj, obiecał mi godzinę, a to było 7 minut.
ej, Żygalski, ja myślę, że za darmo to rozsądna cena jak za ciebie.
Tak?
No, czy zrobiłbyś fisting komuś?
No. No za 3000.
Trzy.
A dałbyś zrobić sobie?
No. Gdy w życiu,
A za ile? Ile zapłacili?
żeby mi?
No?
W życiu chyba 100 tysięcy.
Tak? Aż tak?
Ludzi, ale ty wiesz, że to nawet po jednym razie może się coś rozerwać albo...
No, to jest chore. Jelita w ogóle, jak oni tak głęboko tam tą rękę wsadzają, jakie to w ogóle, wiesz, masakra.
A później wypadanie.
Jezu.
<laughs> I będzie ci wypadać.
<laughs> No ja się na to nie godzę akurat.
Ale...
Ja jestem już.
Gdzie? A jakie masz imię jako Szumala? Ty masz pewnie... Ej, a ty Szygalski lubisz być Szumalą?
Ja jestem już.
Gdzie? A jakie masz imię jako Szumala? Ty masz pewnie jak petit jakiś.
Ja.
Petitka.
Jak?
Patricia.
Tak.
Patricia, czemu?
A Patricia.
No bo od P, od Piotra, od P, Patrycja.
Czemu tak?
No, do ciebie Patrycja pasuje, no. Patrycja bardziej, no, tak erotycznie, egzotycznie, no.
<laughs>
Powiem ci, że ty bardziej niedługo Darię wygryziesz. Daria już taka fajna nie jest. Ja myślę, że ty masz lepsze ten. No, ty jesteś bardziej szczupła, wysoka niż Daria. To lepsze byś miała powodzenie od Darii. Oczywiście się Daria na mnie wkurwia, ale Daria to jest prawda, ona jest ładniejsza od ciebie. Ma inne ładne rysy. Widzisz, ona ma fajne, gęste włosy.
Nie no.
Rafał tylko się śmiał, że mnie chciała się <laughs> do duetu wziąć.
Aha. To nie jest prawda. Rafał by cię zaraz tam obkręcił, jak tych swoich murzynów. No to jest kurwa talent życia.
No ale sorry Daria za to, co powiem, ale Piotrek ma lepszą figurę od ciebie, nie?
Tak?
No pewnie, że ma.
A co, sądzisz tak po zdjęciach? No tak.
No ogólnie, wiesz, to jest modelka, to jesteś za niska, a Piotrek to jest szprycha. Ładne włosy, ona ma ładny głos, ma Piotrek. W ogóle ładne oczy, wszystko ładne.
No głos, ale naprawdę głos to ma kobiet. Znaczy taki, wiesz,
No. Ja ci powiem, że ja bardziej jakbym była facetem, to wybrałabym Patrycję.
Patrycja.
Naprawdę. Patrycja to jest kurwa taka szprycha.